Dopiero co kurwa mówiłem, że ludzie, ludzie nie lubią słuchać prawdy, że wolą, że wolą, wolą
Ale ty... Ja jestem baranem, człowieku, ty jesteś książkową definicją efektu Dunninga-Krugera,
Jesteś kurwa beta orbiterem, Khamires.
słuchać rzeczy, które nie do końca są prawdziwe, że wolą wierzyć, wia-, pokładają wiarę w naukowców i to, że ich nie okłamią.
przekonany o swojej nieomylności, ale ja też potrafię zdjąć słuchawki, człowieku. Mało tego, ja potrafię naraz krzyczeć i ciebie słuchać.
Dopiero co ty mów-, to mówiłem, a ty mi tu kurwa pierdolisz od dobrych kurwa dziesięciu minut, że na, że mamy naukowców i że ci naukowcy mają sobie jakoś...
Góruję intelektualnie, że taki zwykły pioneczek jak ty nigdy mnie nie zajedzie w żadnej dyskusji.
Ja, ja tą wiedzę posiadam z podstawówki jeszcze.
No co ty gadasz, że w podstawówce uczyli cię, że napletek wyciąga spermę? To jest niemożliwe, gościu, przecież.
Gościu, ale co ty mówisz? A ty bzykałeś się z laską, zauważyłeś czasami się...
W podstawówce, kur... Czemu w podstawówce interesowałeś się w ogóle takimi rzeczami? Jakby co zaszło w twoim życiu, że zacząłeś się tak interesować takimi wiadomościami?
Lubię się interesować rzeczami, o których nic nie wiem. Ja myślę, że to jest dosyć naturalne, że ktoś chce się uczyć i edukować na tematy, o których nie ma pojęcia, tak?
Mi się wydaje, że Carrioner pomylił funkcję napletka z żołędziem. Biorąc pod uwagę, że informacja, do której się odwołuje, ma dwadzieścia lat i nigdzie jej nie ma.
Nie, nie pomyliłem. A skąd wie, że dwadzieścia lat? A skąd wie, ile on ja, ile ja mam? Ja mam sześćdziesiąt dziewięć lat, gościu. Czyli co, chcesz mi...
Innej.
Nie, dobra, dobra. To było, nie pamiętam, czy to na National Geographic, czy to na Discovery Channel było. Wiem, że na jakimś naukowym, no.
No ale tego nie ma nigdzie w necie teraz na przykład.
O Jezus Maria, bo nie było wtedy internetu. To taki stary jestem. Ja tego nawet nie szukałem, po prostu oglądałem i zapamiętałem, no.
Ale to wychodzi na to, że siejesz...
Bo, uzna-, bo uznałem, że to jest ciekawa informacja.
Nie, siejesz teraz farmazon, bo wychodzi na to, że równie dobrze mogłeś sobie to wymyślić.
Nie sieję farmazonu żadnego.
Wiesz o tym?
Nie wymyśliłem, nie wymyśliłem.
Oczywiście, że mogłeś, to...
A ja ci mówię, że nic nie wymyśliłem, no.
Dobra, to teraz, czy jesteś w stanie nam pokazać jakiś artykuł?
Tak samo wymyśliłem z, to, z tymi... A czemu ja mam za ciebie roboty robić? To ciebie interesuje, że gdzie, gdzie to można znaleźć, nie mnie.
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie.
No to mówię, no mogę poszukać, ale co teraz będę marnować czas?
Artykuł z pubtown kropka e u. Ja mam, ja mam.
No, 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 over.
Artykuł z pubtown kropka e u. W dwa tysiące trzecim roku para naukowców Gordon Gallup i Rebecca Burch w pracy The Human Penis as a Semen Displacement Device wysnuli hipotezę na temat przemieszczania nasienia. Sugeruje ona, że żołądź prącia istnieje po to, by wygarnąć spermę rywala z pochwy i dać właścicielowi penisa przewagę w wyścigu na tatusia.
Ja ci tylko powiedziałem, jaką ma między innymi funkcję i czemu ma taki, a nie inny kształt ewolucyjnie, no i tyle, nic nie pomyliłem, no.
No to pomyliłeś, bo widz przed chwilą napisał, że chodzi o żołądź, a nie napletek swoją drogą. Już tak...
Dobra, super, napletek pomaga w tym.
Gdzie było powiedziane, że napletek pomaga?
Ja ci teraz mówię.
<laughs> Aha, to okej, no tak.
Okej? No. Ja, ja, ja nie wiem, jak można takich rzeczy nie rozumieć, no po prostu. No.
Dobry wieczór.
Bo... Cześć, Bruce.
Mężczyźni by wiedzieli przynajmniej, mężczyźni przynajmniej by wiedzieli, jaka jest dynamika
Tutaj tu się o napletkach gada?
<laughs>
relacji.
Dobrze trafiłem? O napletkach?
Tak, tak. Pow...
A, to siema.
Powtórz proszę, co...
O twoich trzech centymetrach.
Mam obstałem większego niż ty, jak coś.
Wątpię, ale możesz żyć złudzenia.
siedemnaście i pół.
No to, to tym bardziej
Dobra, dobra.
Dobra, albo sobie teraz pokazujecie fiuta na kamerce, albo nigdy się nie dowiemy, kto ma większego.
wątpię.
X N, X N, ile masz w chuju?
No tak masz większy. Tak masz większy.
Bo chyba walczymy o top trzy.
Um, no myślę, że z szesnaście piętnaście będzie, ale nie więcej.
Kurwa, a ile to w nożu jest?
W nożu?
No nóż kuchenny na jak masz, nie? To czy masz więcej, czy masz na przykład trzy czwarte?
Poczekaj.
Na początku chciałem zapytać o tego penisa, bo nigdzie nie znalazłem wiadomości o napletku, ale już zanegowaliśmy brednie, które mówił Carrioner.
Mm. To nie jest zanegowanie. Nie, nic nie zanegowałeś, tylko potwierdziłeś, znalazłeś informację, która potwierdza to, co mówiłem o penisie ogólnie.
Dobra, to jeszcze ja, ja to znalazłem. Jeszcze tutaj oczywiście już teraz e, argument kończący tutaj dyskusję na, na temat e, penisa wyciągającego spermę.
No.
Oczywiście nie cały świat akademicki zgadza się z teorią Gallupa i Bircha, nazywając ją naciąganą.
Mm. No.
Są podejrzenia, że męskie penisy po prostu ewoluowały,
Tak samo nie każdy zgadza się z tym, że jest kryzys, kryzys klimatyczny. Większość naukowców nie zgadza się, bo nie ma żadnego kryzysu. Klimat się zmienia, kryzysu nie ma.
ale na... Czekaj.
Więc widzisz, też tak mo- można śmiało.
Jeszcze raz.
No tak samo nie ma kryzysu klimatycznego. Klimat się zmienia, ale kryzysu nie ma.
Dobra, ale jed, jednak mają potwierdzenie na to, że coś im...
No widzisz, i są naukowcy, którzy podpisali nawet pismo potwierdzone.
Chodzi mi, chodzi mi z wyciąganiem spermy przez penisa. Tylko i wyłącznie.
Co, a nie wyciąga?
Powiem tak, nie znam żadnej osoby
Jest...
Chodzi o budowę, Jezus Maria, chodzi o to, o budowę.
Są... Są...
Czemu ma taki kształt, a nie inny? Czemu na przykład do wody, jak ryby, nie spuszczasz się?
Penisa mamy takiego, dlatego że w przeszłości było coś takiego, jeszcze przed naszą, naszą, naszą erą, że babki wybierały faceta na podstawie długości przyrodzenia. I dlatego ten penis tak wygląda, a nie inaczej.
Nie.
No oczywiście, że tak.
Nie.
No jak nie?
To teraz faceci wybierają.
<laughs> na podstawie długości penisa?
No, no prędzej, niż że kiedyś ktoś coś takiego wybierał.
Nie, nie, poczekaj. Czy ty sam siebie słyszysz? Powtórz, powtórz tą wiadomość sam.
Tak, słyszę, ja se jaja teraz z siebie, z siebie robię, bo takie farmazony, no to ja ewidentnie se jaja robisz, więc ja też se jaja robię, nie mogę?
No jak se k***wa ja robię jaja, no o co chodzi?
No, że laski na podstawie wielkości kutasa wybierają, no jakie jaja.
No oczywiście, że tak.
Nie, no oczywiście, no dokładnie, no. A facet wybiera na, po, na podstawie wielkości cycku.
Człowieku, człowieku, w czasach, kiedy małpy albo nasze podobieństwo nie nosiło ubrań, to oczywiście, że naturalnym wyborem był k***wa kutas. I masz to udowodnione, mogę ci to zaraz za- znaleźć badania na ten temat.
Mhm.
Albo inaczej, potwierdzenie moich słów.
To co, że zaraz zdejmiesz gacie zaraz i potwierdzisz?
Ja pier... No nie wiem, nie chcę cię kompromitować. Są podejrzenia, że męskie penisy po prostu ewoluowały, by odpowiadać rozmiarem i kształtem na preferencje kobiet dotyczące większego penisa, które w erze przed ubraniami wybrały partnerów, sugerując się rozmiarem członka.
Tak jak facet wybiera laskę na podstawie warg sromowych i jej cycków.
Nie wiem, jak ja to, ten casting by musiał wyglądać na randce.
<laughs> Szczerze mówiąc, okej, wydaje mi się, że o ile biust to jest coś, co fizycznie mamy do tego dostęp na randkach, chociaż ja w ogóle nie wiem, czy ty izna...
No masz rację, nie ma sensu dyskutować tutaj.
Czy ty w ogóle uznajesz coś takiego jak randki? Czy tak jest, czy nie ma? Czy, bo w twoim, w twoim języku troszkę inaczej wygląda relacja. Ja w zasadzie nie wiem, jak w twoim świecie poznaje się partnerkę. Halo.
Już chwila, wypompowuję spermę.
<laughs> Kurwa.
A, akurat... A dobra, ty, ty, okej.
Nie, zmutowałem się, bo nie ma sensu z wami dyskutować, no po prostu.
Że, nie no, ja sobie śmieszkuję tylko.
A dlaczego z nami dyskutować nie ma sensu? Ty podajesz jakiś argument, że sperma wyciąga, nie ma żadnych potwierdzeń, e, tak by oprócz tego, co ja znalazłem. Mówi, że no dwadzieścia lat temu Oglądałeś jakiś kanał dokumentalny, pamiętam co to było, Discovery trzy kutas mojego starego.
Dokładnie, masz, masz rację. Wszystko, co mówię, nie ma żadnego potwierdzenia, masz rację. Ja nie mam, nie wiem, co mówię, wy jesteście ekspertami.
Ale co to jest za argumentacja, kurwa?
Nie ma, nie ma dyskusji w ogóle, nie ma, nie ma sensu z wami dyskutować.
Co to jest za argumentacja? Zachowuję...
Poważnie, nie ma sensu.
A, dobra, nie, to, to, to dobra, to z wielkim karnerem ma.
Ale nie, ja mówię poważnie teraz, nie ma sensu, ale nie ma sensu, no, bo wy jedynie
Okej, a...
Okej, okej, spoko, spoko.
chcecie sobie jaja robić i tak dalej. Nie ma sensu dyskutować.
Nie, poczekaj, bo ty uznajesz...
Ale jakie jaja? I później jest dalej, chuje mój dzikie węże i uwaga, człowiek poruszający się w pochwie działa bowiem wedle jednej hipotezy, jak łopatka, albo wedle innej jak tłok, wytwarzający podciśnienie. Efektem miało być usuwanie z dróg rodnych kobiety nasienia, które umieścił tam wcześ- wcześniej inny mężczyzna. Takie mechanizmy nie są in- niczym dziwnym w świecie zwierząt, gdzie samice często kopulują z wieloma partnerami w krótkim odstępach czasu. Czy to jednak pasuje do raczej monogamicznej natury homo sapiens? Cóż, możliwe, że właśnie tak jest. A wskazuje na to właściwy, wyjątkowy rozmiar prącia.
Nie, my nie jesteśmy monogamiczni.
Im dłuższe, tym głębiej sięga i tym bliżej ujścia szyjki macicy trafia nasienie danego mężczyzny. A to zwiększało szanse w wojnie plemników toczonej z innymi konkurentami w dawnych, najwyraźniej mniej monogamicznych czasach.
Dokładnie, a ludzie nie są monogamicznym gatunkiem.
Czyli wychodzi na to... Jasne, Carrioner.
Pierwsza kwestia, goryl czemu ma małego kutasa? Ponieważ on dominację swoją czystą fizycznością wymusza, ten dominujący goryl, dlatego ma tak małego, nie musi mieć jakiejś wielkiego. Czemu szympansy mają olbrzymie jajca?
Bardzo mi się to podoba.
Ponieważ ich z kolei sperma musi konkurować ze spermą rywala, ponieważ szympansica do siebie do wszystkich dopuszcza. Ja na przykład mówiłem, że u ludzi, żeby społeczeństwo się rozwijało, najlepiej działa taka poli-, poligamiczna monogamia, że tak to nazwę, czyli w-, cykliczne wchodzenie w monogamiczne relacje. Tu patrz na przykład Leonardo DiCaprio, który sobie wchodzi w relacje z laskami do dwudziestego czwartego roku życia, okej?
Kurwa, powiedz mi jeszcze o Łysym z Brazzers. Stary, ogólne normy są takie, że jednak załóżmy rodzice nawet nasi, którzy...
Ogólne normy są takie, wchodzisz w relację monogamiczną, jesteś w tej relacji monogamicznej, coś ci nie pasuje, kończysz relację monogamiczną i idziesz, zaczynasz relację monogamiczną z kolejną osobą, czyli to taka polig-, poligamiczna monogamia, bo faktyczna monogamia to jak wchodzisz w relację z jedną partner, z jedną osobą, z jedną kobietą, z jednym mężczyzną i jesteś z tą osobą aż do śmierci.
Tak? Pier... głupoty. Monogamia. Najbardziej rozpowszechniony typ związku małżeńskiego, w którym jedna osoba związana jest trwale z jednym partnerem. Zanim powiesz, że jeden to jednostka, uwaga, monogamia może występować w dwóch postaciach. Konsekwentnej, gdy jest nierozerwalny i trwa do śmierci jednej z nich, bądź seryjnej, gdy w pewnym okresie jest to związek dwóch osób, jednakże w ciągu życia jedno z nich tworzy następujące po sobie związki z różnymi partnerami bądź partnerkami. Co oznacza, że cały czas monogamią jest nawet fakt, że załóżmy miałem wcześniej dwie partnerki, podobnie jak moja współczesna partnerka. I co teraz? Zła definicja, bo odpaliłem Wikipedię.
Dobra, odmutuję się. Dobra, typie, ty dosłownie powiedziałeś to, co ja mówię, że u ludzi najlepiej sprawdza się swego rodzaju taka poligamiczna monogamia, czyli cykliczne wchodzenie w monogamiczne relacje.
Ale to nie jest poligamiczna monogamia, to jest definicja monogamii, kurwa!
Ja ci mówię mniej więcej, o co mi chodzi, tak? Że nie monogamiczny, taki stricte monogamiczny związek tutaj, bo to komedia.
Monogamia może występować w dwóch postaciach, konsekwentnej i seryjnej, czyli mówimy o monogamii seryjnej, a nie na o poligamicznej monogamii, bo to jest twój neologizm. Łopatologicznie sobie to wytłumaczyłeś, to jest poligamiczna monogamia.
Czym jest poligamia? Czym jest poligamia?
Też wpiszę w Google, bo operujmy...
No właśnie, czym jest poligamia, poligamia i wtedy zrozumiesz, co mówiłem, bo dosłownie mówisz to, co ja mówiłem, tylko że ja innych słów użyłem.
Uwaga. Poligamia.
No Komedia, naprawdę, nie ma dyskusji tu z wami.
Małżeństwo... Wow, uwaga! Małżeństwo z więcej niż jedną osobą w tym samym czasie.
No. No właśnie.
<laughs> No to już się rozstałeś.
No właśnie, dlatego mówię tak, że, no to typie, no to właśnie ja ci mówię, że kurwa, najlepiej sprawdza się u ludzi taka swego rodzaju poligamiczna monogamia. Innymi słowy, wchodzisz w monogamiczne relacje z ludźmi nowymi.
Sam się orasz.
Jesteś w jednej relacji, ja ci dosłownie to powiedziałem, a ty nie słuchasz.
Dostałem informację, że dołączy do nas jedna osoba, która wejdzie z tobą w dyskusję i troszkę przedstawi też swój punkt.
Siema.
Siemano, cześć Khamires.
Tak? Cześć, cześć. Co to y, Delor mnie tu wysłał, ja reprezentuję jego poglądy, okej?
Jasne.
To bym chciał jeszcze wrócić do tematu tego napletka, bo...
<laughs> No, dawaj, dawaj.
E, <laughs> bo jako, że rozumiem, że y, sama budowa tego żołędzia może w jakiś sposób pomagać w wyciąganiu tej spermy, czy tam powodowaniu, że, że to twoja sperma będzie tą dominującą, to jestem ciekaw, jak w tym miałby pomagać napletek, co sugerował Carrioner, i jeżeli mógłby to w jakiś sposób na przykład w Paincie rozrysować i udostępnić ekran, to byłbym bardzo zainteresowany.
No co, pewnie napletek robi...
Dobra, dobra, panowie, ale już e, tutaj, dobra, bo będę adwokatem diabła, dobrze to robię, wiesz o tym, Bruce, nie? Dobra, sytuacja tego typu, Carrioner już powiedział wprost, że nie pamięta, co to było, że mógł być to żołądź, bla, bla, bla. Chodzi o to, że penis i są jakieś badania, które wysłałem, kontrol V, były faktycznie robione, kurwa, dildosy, były sprawdzane, że długość penisa może być spowodowana przez to, żeby wyciągać, kurwa, po prostu spermę, żeby Bruce nie musiał wy... W... No i dobra, nie przegryź gardło, przepraszam, bo jak wszystko, co jest złe, to Bruce.
<laughs> Czemu Bruce? Bo Carrioner powiedział, że skoro mm, ta teoria jest krytykowana przez środowisko naukowe, to równie dobrze można powiedzieć, że ocieplenie klimatu nie istnieje, ponieważ też jest krytykowane w jakiś sposób y, przez środowisko naukowe.
Ale wiesz, jakiego ty farmazona teraz walnąłeś? Ja powiedziałem, że nie ma kryzysu klimatycznego, a nie, że klimat się nie zmienia.
Ja?
To jest różnica. I nie ma kryzysu żadnego klimatycznego.
Okej. Czyli, okej, czyli mówi, czyli o ocieplenie...
Akurat klimatu od polityki nie da się odłączyć, przez co to jest non-stop wykorzystywane do walki politycznej.
Mhm.
Tu się zgodzę
Czyli rozumiem, czyli
Wiesz,
akurat, że można to dobrze
rozumiem...
chcesz rozwiązać problem z, z klimatem, obecnie nie jesteś w stanie rozwiązać żadnego problemu, bo tak się składa, że na przykład, nie wiem, dziesięć lat temu czy piętnaście lat temu też walili jakimiś teoriami, że jak będzie zrobione to czy tamto, to będzie klimat poprawiony, a jak nie, no to będzie wyglądać tak czy siak.
zmanipulować. Szkodliwa społecznie?
A okazało się, że zrobiono to, wprowadzono to, a klimat wygląda i tak, tak, jak, jakby nic nie zrobili.
Wracając do tego, z czego zacząłem, rozumiem, że ty nie negujesz...
Ludzie mają mniejszy wpływ na, ludzie mają mniejszy wpływ na klimat, niż im się to wydaje, tak naprawdę. Jeśli już jakieś państwa mają tak naprawdę wpływ, no to Indie, Chiny, ale na pewno nie kraje zachodnie, Polska tym bardziej.
Okej, do tego możemy też wrócić, natomiast chciałem tylko to uściślić, ale jak nie ma dyskusji, stary?
Dobra, ja się mutuję, bo to kurwa nie ma dyskusji.
Każde zdanie, które próbowa- próbowałem zacząć to samo zdanie dziesięciokrotnie, za każdym razem zacząłeś mnie przekrzykiwać i odnosić się nie do tego tematu, który ja chciałem rozpocząć, ponieważ ty w swoim umyśle zakładasz już, że wiesz, co chcę, Chcę powiedzieć, dodatkowo jesteś przekonany o swojej nieomylności, dlatego za każdym razem, gdy ktoś coś mówi, mówisz mu, twoje argumenty to tak, to nie jest prawda, nie masz racji, a na potwierdzenie tego, że to nie jest prawda, albo że ta osoba nie ma racji, mówisz jedynie, ponieważ ja tak uważam. Dlatego chciałem cofnąć się w dyskusji, żeby parę błędów, które tutaj zostały popełnione, a zostały popełnione duże błędy, rozwiązać, ponieważ one rzutowały przez cały czas na dalszy ciąg tej dyskusji od ponad godziny i nie dało się dochodzić do żadnych wniosków, żadne argumenty nie zostały podawane i tkwiliście w impasie, mimo tego, że na przykład większość tematów, w których się nie zgadzaliście, szło rozwiązać czymś tak trywialnym jak rozkład normalny. Dlatego nie wiem, czy, czy jeszcze jesteś w stanie mi odpowiedzieć, czy, czy już mnie zmutowałeś, Carrioner.
On teraz mówi coś do swoich widzów. Przez całą twoją wypowiedź coś gadał, bo <laughs> widzimy na kamerce.
Okej.
No aż dodam twoją kamerkę, nie, dodam twoją kamerkę na stream, bo to nie może być po, pominięte. Przecież to jest brak szacunku.
No nie wiem, no troszeczkę jest to infantylne zachowanie, że nie pozwalasz mi dokończyć pytania, które chcę ci zadać, poza, potem przestajesz mi odpowiadać, mimo że proszę cię o odpowiedź, mutujesz się i, i nie mówisz o mnie, no nie wiem, jeżeli jesteś...
A, a czy, a czy...
Temat z tego streama brzmi debata, więc debata polega na tym, że jedna strona coś mówi, stawia tezy, próbuje ją uargumentować, druga osoba się do tego odnosi. Ja ci zadaję, nie jestem w stanie zadać pytania, po czym gdy zadaję ci pytanie, ty nie odpowiadasz, jesteś zmutowany. No to jak, jak to inaczej określić niż obrażenie się?
To zadaj to pytanie mimo, mimo woli. Z- zadaj pytanie mimo woli, po prostu.
Czyli rozumiem, że z tym e, teorii ocieplenia klimat, klimatu nie negujesz, tak?
Ja ci odpowiem za niego może. Tak, nie neguję.
No. Świetnie.
Ludzie sami sobie chcą, ludzie sami dążą do tego, żeby wymierać. Zwróć uwagę na A I i rozwój tego, jaki, jaki szybki jest.
Oho.
Że ludzie nawet nie kontrolują już powoli tego, jak ona, jak A I samo będzie się za chwilę edukować bardziej, że nie jesteśmy nawet w stanie pojąć. Na, na zasadzie to tak jakby Einstein idiocie próbował wyjaśnić swoje jakieś tam naukowe teorie. Do tego poziomu zmierzamy, jeśli chodzi o różnicę, w, w, że tak powiem, w intelekcie między A I i ludźmi.
Dobra.
Screeny porobione, na przykład e, koszta powodziowe w Stanach Zjednoczonych między tysiąc dziewięćset trzecim a dwa tysiące dziewiętnastym.
Carrioner, zadam pytanie odwrotne. <clears throat> Nie wypowiem się na ten temat, bo wybacz, no nie oglądałem tej powodzi w U S A.
Hmm, nie o to chodzi.
No słuchaj, natomiast zadam ci pytanie wtórne.
Nie o to chodzi, koszta spowodowane z klimatem między tysiąc dziewięćset dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym, że spadają.
Powiązane troszeczkę z polityką i uważam w punkt. Załóżmy, załóżmy, że jestem człowiekiem, który cały czas się edukuje, a mianowicie ogląda telewizję. Telewizję publiczną, ponieważ do takiej mam dostęp. Załóżmy, że jest to T V P jeden, T V P Info, T V P dwa i bardzo mnie interesują wiadomości, szczególnie polityczne.
Fajnie się.
I tam cały czas dostaję różne informacje, które mnie interesuje, chociażby jak wygląda sytuacja w kraju.
Tak, wiem, co próbujesz powiedzieć. Ja wiem, co próbuj, do czego próbujesz mnie porównać.
I teraz pytanie do ciebie. Ja wiem, bo ty jesteś wszechwiedzący i wybiegasz w przód, bardzo dobrze.
Wiem, do czego próbujesz mnie porównać. Próbujesz mnie porównać do jakiegoś odklejeńca, który wierzy w to, co mówią w T V P.
Nie, ja ci chciałem tylko zadać pytanie.
Zupełnie jakbym ja, zupełnie jakbym ja był jakoś mega stronniczy i oglądał i słuchał tylko rzeczy, które mnie interesują.
<laughs> Czy nie zadam?
Pewnie dlatego chodzę na przykład i zadaję pytania na paradach równości, bo jestem w ogóle zamknięty. Masz rację, ty masz rację, ja się mylę.
Znaczy, to, to jest bardzo zły przykład.
Ale to jest...
Yy, X N zgodzę się. Prób, nie, nie, próbujesz, próbujesz go ośmieszyć w ten sposób, że typowy, typowa osoba oglądająca T V P po sześćdziesiątce Ona po prostu informacje koduje sobie w mózgu i tyle, nie zadaje pytań, nie edukuje się. Nawet jak Carrioner ma jakieś naprawdę skrajne według niego, nieskrajne pojęcie o świecie, no to on jednak próbuje tutaj znaleźć e, informacje w świecie, a nie y, tylko te informacje łyka.
Overpo, to, to, z całym szacunkiem, ale wydaje mi się, że autentycznie teraz padłeś ofiarą <laughs> Carrionera, bo ja nawet nie zadałem
Rozumiesz?
No tak.
pytania.
Nie, nie, nie.
Stary,
No właśnie chciałem
Nie.
nie, ja nawet nie zadałem pytania, k***a.
powiedzieć.
Co jeśli pytanie byłoby czy na koniec...
Super. Dobrze, ale widzisz, ale ludzie
Ja ale
Ale ja nie...
potrafią myśleć, wiesz?
zadam to pytanie do ch**, czy nie? Chodziło o całokształt. W momencie, kiedy oglądasz materiały tylko z jednego źródła, bądź szeroko pojętych źródeł, mogę chociaż raz dokończyć tą pierdoloną wypowiedź?
Wiesz, jakim jest moje źródło? Wiesz, jakim jest moim źródło? Wszechświat. Moim źródłem informacji jest wszechświat, okej?
Kurwa, przekaz myśli chyba.
Nie ma większego źródła informacji, okej?
Kurwa, Ka- Carrioner jest Bogiem!
No. A dziękuję za komplement.
No.
Pytanie szybko, szybko, X N teraz, teraz pytanie, go!
A, pis, pierdalaj.
Ej, Karol, a słyszałeś o czymś takim jak syndrom oblężonej
Dobra, ale mi tylko, mi tylko...
Na przykład, o, ma, weź sobie zerknij na przykład w dziewiętnasta minuta trzydziesta siódma sekunda tego filmu.
twierdzy?
I tam masz w roku dwutysięcznym, jakie były koszta powodziowe, później czerwona linia to jest te przewidywania, te straszenie ludzi ogólnie, że o Jezus Maria, tragedia w ogóle, e, jeśli nie będziemy się adaptować, czyli sto osiemdziesiąt siedem milionów e, powodzi, pięćdziesiąt pięć trylionów, no to jest w, Ameryka-, w, Anglo, w angielskich. Dobra, generalnie mieliśmy mówić o relacjach rzekomo i przechodzimy do powodzi, no to mówię, to sobie możesz obejrzeć ten film, może wtedy, wtedy trochę się doedukujesz.
Okej. A to jest jeden film.
No, no to mo-, Jezus Maria, to, to jeden godzinny to za mało jest?
Ktoś mi przy... wyśle film, w którym są inne, sprzeczne z tym. No ale, ale jeżeli ja ci wyślę, ale dlaczego akurat ten film jest prawdziwy, a inne nie?
Jeden godzinny za mało, to nie jest sprzeczny.
Ty uważasz, że ten jest prawdziwy?
No to sobie sprawdź, o, kim jest osoba, która pokazuje te dane tutaj
Ale słuchaj,
Dobra, uwaga.
wszystkie, ok?
jako, jako ludzkość wykształciliśmy system, którym ktoś stawia hipotezę naukową.
Tu sprawdź, sprawdź, kto to, sprawdź, kto, sprawdź, kto mówi, podaje te dane.
Ta hipoteza naukowa, żeby stać się teorią naukową, musi przejść weryfikację, musi być krytykowana przez innych naukowców. Nad tym siedzą ludzie, którzy są ekspertami w danym temacie i im częściej ta dana teoria jest...
Wiesz, jaka jest różnica między ekspertem a osobą, która dąży do prawdy?
Okej. Czyli rozumiem, że oni nie są ekspertami. Jeżeli ktoś poświęci czterdzieści lat na jakiś kierunek nauki, załóżmy biologię, żeby być bliżej botanikę, a dokładnie ma jej wąska specjalizacja to paprocie. I rozumiem, że taki gość w, w takiej wąskiej specjalizacji i tak gówno wie, bo ty przyjdziesz i powiesz, że w twoim ogródku rośnie inna paproć, tak?
Proszę, przecież, ja pierdolę. Paprotka gadamy.
Jeżeli dziesięciu gości takich ma jedno stanowisko, to ja jako zwykły laik mam prawo to podważać, tak?
Ale co ty teraz za farmazony w ogóle opowiadasz?
No bo ty, ty mówisz, że jak...
Ale, ale co ja mówię? Co ty k***a pierdolisz w tym momencie? Może tak zapytam.
Ale nie mów, krzyk nie robi na mnie żadnego wrażenia.
Bo k***a, no takie farmazony to dobrze, bo nie ma robić żadnego wrażenia. Tylko ja cię pytam, co ty za farmazony pierdolisz w tym momencie?
No to po co go używasz? No po co go używasz w razie?
Ale k***a, bo, bo to, no takie farmazony ty opowiadasz, że to jest jakaś komedia, no.
Przed chwilą, przed chwilą, przed chwilą powiedziałeś, przed chwilą powiedziałeś, że ja jako zwykły człowiek mam szukać prawdy.
Dobra, ja, ja nie, nie, nie ma sensu kurwa dyskutować, bo to jest kurwa komedia. Nawet nie słuchasz tego, co powiedziałem. Ja powiedziałem, jeśli zdobywasz jakąś wiedzę gdzieś od kogoś, co słuchasz, no to później sobie chyba patrzysz, jakie to ma odzwierciedlenie w rzeczywistości.
Ja właśnie, w przeciwieństwie do ciebie... Tak. Okej, no jeżeli moje... No ty mi wysyłasz jeden filmik i mówisz, oglądnij sobie, bo to tylko półtorej godziny.
Jednej osoby.
No to tak ja mam jeszcze jedną.
Dobra, wyślę ci kurwa tysiąc filmów.
Mam...
Co ty na to?
No to właśnie! I właśnie chodzi o to, że żebym ja w każdym temacie nie musiał
Ja pierdolę, nie, nie, nie ma tu dyskusji w ogóle, to kurwa komedia jest.
Carrioner, a chce ci się...
marnować tysiąca godzin na każdy
Chce ci się tysiąc filmów zrobić?
To jest komedia, to jest kurwa komedia jakaś.
temat. Ja nie będę, Carrioner, oglądał przez tysiąc godzin materiałów na temat paproci tysiąca różnych naukowców.
Komedia.
Bo po to wykształciliśmy coś takiego jak środowisko naukowe, które wzajemnie ocenia wartość danej pracy naukowej, żebym ja mógł znaleźć tę najbardziej krytykowaną, tę najbardziej rzetelną i najbardziej prawdopodobnie trafną i się do niej odnieść.
No kurwa baran. Ja się zmutuję, bo ja będę zaraz, bo nie...
Ale czemu się zmutujesz? Bo nie masz argumentów? Bo nie umiesz czego obalić? To jest przyczynowo-skutkowy mechanizm.
Bo kurwa gadasz non stop! I pierdolisz to co poły.
Aha, ja stop! I...
Dopiero co kurwa mówiłem, baranie jebany, bo inaczej już kurwa nie potrafię mówić.
No. Ale po co mnie obrażasz? Ale ty...
Dopiero co kurwa mówiłem, że ludzie, ludzie nie lubią słuchać prawdy, że wolą, że wolą, wolą
Jestem baranem, człowieku, ty jesteś książkową definicją efektu Dunninga-Krugera,
Jesteś kurwa beta orbiterem, Khamires.
słuchać rzeczy, które nie do końca są prawdziwe, że wolą wierzyć, wia-, pokładają wiarę w naukowców i to, że ich nie okłamią.
przekonany o swojej nieomylności, ale ja też potrafię zdjąć słuchawki, człowieku. Mało tego, ja potrafię naraz krzyczeć i ciebie słuchać, bo góruję intelektualnie, że taki zwykły pioneczek jak ty nigdy mnie nie zajedzie w żadnej dyskusji.
Dopiero co temu to mówiłem, a ty mi tu kurwa pierdolisz od dobrych kurwa dziesięciu minut, że na, że mamy naukowców i że ci naukowcy mają sobie jakąś grupę i że ja wierzę tym naukowcom, no kurwa.
Kolego, krzycz, teraz się odwołaj do swojego czatu i za- zacznij Zacznij pod nosem marudzić, że o, odporni na wiedzę chłopaki, proszę, plus jeden.
No z baranami to kurwa się nie da, ja nie mogę z takimi kurwa, nie mogę.
Te dziewczyny są takie, te dziewczyny są takie wstrętne, napiszcie plus jeden.
To jest kurwa niesamowite.
My faceci, u sigma, u ligma, u tak, o nienawidzę kobiet.
To jest kurwa baran jebany, nie mogę, kurwa. To jest niewiarygodne, to po prostu nie ma dyskusji z takimi baranami.
Ale by mi z liścia przywalił.
Okej, druga część pytania. I czy wierzysz w coś takiego jak mechanizmy obronne? Bo oglądam was od kilku dni i naliczyłem u Carrionera dziesięć na czternaście mechanizmów obronnych.
Mm. No patrz, dziesięć na czternaście. Co, krzyk, zaprzeczanie, takie nauliczył?
Konkretniej zaprzeczanie, wyparcie, tłumienie, projekcja, przemieszczanie, for- formowanie reakcji, fiksacja, racjonalizacja, izolacja i humor.
Mm. A, no. Mm. Dokładnie. No super. No to niech mu tak będzie. Nie zamierzam dyskutować z tym.
No to jeszcze jedną dopiszcie.
No dobra.
Hmm.
Odpisał X D i dopisał jeszcze jedno.
No.
No dobra, uwaga.
To niech, no to niech sobie dopisuje, niech sobie dopisuje co chce.
Kurde, znowu do ciebie. Jestem doktorem, magistrem informatyki, inżynierem matematyki.
Hmm.
Chciałbym się włączyć w dyskusję. Jestem w stanie podważyć między innymi argumenty o A I.
Ojaj, no to sobie podważaj, panie matematyk, podważaj sobie. Jeśli ty nie widzisz niebezpieczeństwa w A I, jeśli ty nie wiesz, co, co Zuckerberg ostatnio zrobił, do czego oni zmierzają, jak bardzo będzie to oddalać ludzi, co już media społecznościowe ludzi od siebie oddalają, jeśli faktycznie nie dostrzega niebezpieczeństwa w A I, no to okej, no niech mu będzie, niech, niech, niech będzie temu
Ale to...
No ty już założyłeś, że jego...
matematykowi i w tym momencie zaprzecza, i w tym momencie zaprzecza chociażby inżynierom, czy to od, czy też innym, którzy się tym zajmują faktycznie.
Dobra, ch**, pytanie.
Dostrzegają pewne zagrożenia. I inne zagrożenie jest takie, że firmy, te wielkie korporacje muszą brać udział w tym wyścigu, bo jeśli jedna wielka korporacja tego nie zrobi, to inna to zrobi. Bzdury gadasz, to równie dobrze możesz mi powiedzieć, że równie dobrze możesz mi walić farmazony pokroju, że no ja bez prezerwatywy, no bo w prezerwatywie nic nie czuję, też taki sam farmazon.
No jak to nie? Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 ale to, to inaczej. Oczywiście, że bez prezer- prezerwatywy też masz inna, inne doznania, lepsze. Najprawdopodobniej tak, jest to prawda. Czekaj, sugerujesz, że to nie jest prawda, czy jak?
Sugeruję to, że faceci lubią tak pierdolić, żeby gumki nie założyć, że o, on nic nie czuje.
Nie, dobra, dobra, dobra.
To jest generalnie tego typu podejście, no.
Carrioner, jest trochę racji w tym, co ty mówisz i trochę w tym, co mówi Over, ale chciałbym to sprecyzować, bo na to są...
Trochę. Ja ci powiem, jaka jest różnica.
Dobra, to kurwa Powiedz mi, zanim ja powiem.
Nie, nie, dobra, okej, dobra. Ja ci powiem, jaka jest różnica między na przykład y, po prostu seksem z kobietą, a na przykład masturbacji.
Zajebiście, no mów, k***a, bo chciałem to usłyszeć. No, no, no mów, k***a, mów, ale mów, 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 ale posłuchaj, ale cały czas mów.
Przy masturbacji poziom testosteronu rośnie ci jakieś dziesięć procent na czas obserwacji takiej aktywności.
Nie wytrzymam, pierdolne.
Natomiast w trakcie seksu poziom testosteronu rośnie ci o jakieś, o ile dobrze pamiętam, około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent do godziny w trakcie jak się, jak się ruchasz.
Mamon na Discord. Dobra.
To jest chociażby jedna z tych różnic.
Wracając.
Yy, dobra, dobra.
Czyli jak obserwujesz dziesięć procent po, po, podnosi.
A je.
Albo jeśli masz tak jak ja, czy innymi słowy, ja przyjemność z seksu z drugą osobą, z kobietą, mam z tego powodu, że jestem w tej aktywności.
Ale to...
Mnie, mnie w tym momencie nie obchodzi sam, sam, sama kulminacja, tylko sama aktywność, w której obecnie jestem.
A, a...
To mi bardziej rajcuje.
Ej, według mnie ciebie ktoś skrzywdził w życiu, tak szczerze.
Dobra, no od...
No, kolejny farmazon, no kurde, ja pierdolę,
Nie,
Dobra.
dobra, nie, ja nie ma dyskusji, nie ma
jakby okej, to chcę z tobą podyskutować, bo
Czekaj,
dyskusji, nie ma
generalnie...
czekaj, Cinkr, daj, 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 dajcie.
dyskusji, ja się wyłączam, nie ma dyskusji, ja będę tylko was słuchać po prostu, bo wy kurwa takie farmazony, takie farmazony, no słuchaj, jeśli ty wyskakujesz, jeśli ty kurwa wyskakujesz z tekstem, ktoś cię skrzywdził, dyskusja jest skończona, okej?
Ale, ale ty zawsze tak robisz? Ale ty zawsze tak robisz, że jak ty coś mówisz, to wszyscy mają się zamknąć, a jak ja coś mówię, to nie mogę mówić. Znaczy, nie.
Dyskusja jest skończona, ja ciebie wyciszam, w ogóle nawet nie będę z tobą dyskutować, bo jeśli ty wyskakujesz z, te z tekstem, ktoś cię skrzywdził, nie dyskutuję.
Czyli tylko... Znaczy, powiem tak, mnie możesz wyciszyć, ale życie cię zweryfikuje, T B H.
Super, dobrze, już zweryfikowało i teraz wiem, że jak wyglądają faktycznie relacje.
No. No tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje.
Dlatego ja cię wyciszam, bo nie mam ochoty ciebie słuchać, bo jeśli ty wyskakujesz, pierwsze twoje zdanie do mnie, to ktoś cię skrzywdził, to, to nie ma dyskusji po prostu.
Stary, ty wyskakujesz z takimi głupotami i ja ciebie nadal nie mutuję, wiesz?
I wycisz, i, i chuj, w dupie to mam. Niech sobie tam pierdoli coś.
Dobra, dobra, bo Karolina
Nie ma
Mi się wydaje, że ciebie to stary
powiedziałeś...
sensu, nie ma sensu.
zmutował kilkanaście lat temu, przysięgam, bo to jest niemożliwe, że ma takiego idiotę jako syna.
Nie no, to daj spokój, Silko.
Ja chciałem tylko do odnośnie walenia konia jeszcze dopowiedzieć, bo doprecyzować, bo jak Karolina powiedziałeś mi, że ja się kurwa nie wiem, czy, czekaj, to powiedzieć bałamuce? Nie, dobra, że, się, że walę konia. Nie, ja właśnie nie walę konia, dlatego że doszedłem do, w tym wieku do wniosku, że lepiej konia nie walić, lepiej, żeby tego konia mi ktoś kurwa zwalił. I to też mówię widzom. I to, że masturbacja jest powszechnym problemem nastolatków i czymś, od czego się jest łatwo kurwa uzależnić, to to jest powszechna wiedza i tego nie trzeba powtarzać nikomu. Tylko trudniej jest moim zdaniem przyznać się, że walisz konia zbyt kur... często, bo to doznanie jest po prostu, nie wiem, zbyt fajne.
No, dawaj dalej.
No, to ja na przykład mam taką sytuację, że mój ojciec jest giga alkoholikiem. Naprawdę jest alkoholikiem, w chuj alkoholikiem. Babcia, dziadek, no wszyscy pili. No może poza mamą moją. I ja na przykład nie chcę być taki jak mój tata i na przykład nie chcę być alkoholikiem i żłopać codziennie wino.
Ty znasz swojego starego? Ty znasz swojego starego?
Nie, a co?
No to skąd wiesz?
A, a skąd mogę to wiedzieć?
Z opowieści. A może kłamią?
A dobra, co jeśli? A co jeśli twój ojciec po prostu nie był, nie był beta orbiterem i twoja mama kłamie?
Nie, nie tylko z opowieści.
Oj, oj.
Akurat z tym kłamaniem, akurat tutaj, tak śmiechem, żartem, powiem ci, że kobiety często kłamią swoim dzieciom, robią z mężczyzny największego potwora. To jest typowe u kobiet.
Naprawdę, widzę Ortisa, mówię, ja pierdolę, no chciałbym taki bić, ale jestem leniwą p***ą, nie? Karen też zajebiście wyglądasz, kurwa. Widziałem Instagram, fajnie wyglądasz, ja też bym chciał tak wyglądać. Ale tak czasami tak, jak ja po prostu real talkowo, ja zauważam bardziej tych ludzi, którzy są wysportowani, są Mają dobrą sylwetkę niż osoby, które są, nie wiem, no, wielkością albo w- przypominają Ron, RandomBruca i chodzi jak dinozaur.
Ja przez chwilę myślałem, że tutaj...
Ale to nie jest spersonalizowane na przykład do wszystkich osób, które lubią siłownię. Co robisz?
Co tam? Co tam się dzieje?
Lubisz atencję, co?
No nie wiem, bo mówisz, nie. Ja słucham. Co tam się dzieje?
<laughs> Dobra, ja mam wrażenie, że powoli wyczerpują nam się tematy.
A w ogóle, dobra, zanim przejdę do, do tematu kluczowego, jest też temat, który niektóre osoby, nie będę mówił, że wszyscy, bardzo mocno forsują i pytanie, czy mogę ci zadać py- pytanie bezpośrednio, Carrioner.
Hmm.
Czy uciekanie od alimentów jest formą sportu?
Nie. A czemu pyta? Unika?
Nie wiem, bo zadała to kobieta.
A, samica zadała. No to wiesz, samica detected argument invalid. A teraz ona uważa, że jest niezależna?
Zanim ona odpowie...
Bo jeśli ona uważa, że mężczyzny nie potrzebuje, to czemu potrzebuje jego alimentów, jego pieniędzy, skoro jest taka niezależna?
Ka-
Szmata.
Carrioner, no, przewija się na czacie dość oczywiste pytanie. Pytanie do Carrionera, czy facet ma prawo uderzyć kobietę w samoobronie, gdy ona pierwsza naruszy jego nietykalność osobistą?
Oczywiście. Choć jak baba na faceta rękę podnosi, to wszyscy to patrzą, tak spojrzą, whatever, ale jak jest to w drugą stronę, no to raptem już wszyscy oburzeni, jak to facet podnosi rękę.
Powiedzmy, że facet no, jest silniejszy od dziewczyny, jakby był przypadek, że no, słabsza kobieta no, napierdala tego faceta po łbie czy tam whatever, to facet może wykorzystać swoją siłę, żeby ją po prostu albo zablokować, albo nie wiem, dać jej dźwignię.
Czyli uważa, że to jest stricte fizyczność, chodzi stricte fizyczność?
Dobra, ale jaka jest twoja mery... Me, me,
Jej?
Chodzi o to,
Okej, no to...
do meritum?
że jeśli, jeśli rzuci się na mnie jakaś laska z pięściami, jakaś metr pięćdziesiąt mała, jakaś alternatywka, to mogę ją chwycić, żeby przestała, albo ją, nie wiem, jakoś dać jej dźwignię, cokolwiek, żeby przestała.
Mm.
Przecież ciebie by szyni pobiła, co ty gadasz,
Że,
No dobra, ale...
Franz?
ale co ty pierdolisz? Zamknij tam pysk w ogóle.
Cyckami by przygniotła.
W, wracajmy do tematu.
Ale...
A po co mam jej od razu dawać kopa na łeb, albo ją po pysku walić, tak?
No dobra, bo ty, Bruce, powiedziałeś, że ona by cię...
Bo ona ci kopa dała na łeb i po pysku waliła.
Powiedziałeś, że, że nawet komar mocniej gryzie, a co jakby cię kąsała jak szerszeń?
No.
To co wtedy?
To by zwalił konia.
Żeby faktycznie zaczęły rodzić się dzieci, to nie żłobki czy jakie tam przedszkola są potrzebne, żeby baba mogła pracować. Jak ona ma wychowywać, jak ona ma rodzić dziecko, kiedy ona siedzi w korporacji i, i pracuje w lepszej posadzie. A może tak zróbmy, żeby to mężczyźni więcej zarabiali, żeby to mężczyzna był bardziej wartościowy w jej oczach, po to, żeby ona w ogóle chciała wejść w relację z takim mężczyzną i rodzić jego dzieci.
Carrioner, ja spędzę z tobą jeszcze tydzień, to zerwę z moją dziewczyną. Dwa tygodnie, to ją zacznę napalać, a trzy
A teraz ludzie co? Po co?
Ale nie,
tygodnie,
Dobra, po co jest
nie, tak jakby...
to zacznę w R P gwałcić.
małżeństwo? Po to, żeby ludzie weszli ze sobą w relację i żeby było, było
W G T R P.
A po, a po roku będziesz kolegę ruchał.
potomstwo.
Ale nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, ale, ale to jest...
A nie, że, nie, że kwestia samego ruchania. Ja ci, wiesz co? I ja się nie dziwię, że... Zobacz, ja się nie dziwię, że niektórzy próbują y, tu, y, mówić, że islam jest rozwiązaniem, gdzie, y, nie wiem, czy mogę na Twitchu to powiedzieć.
Dobra, czy macie jeszcze jakieś pytania do mnie? Walcie śmiało, bo ja uciekam, ale jeśli będę pytany, to chętnie zostanę, ale jak tak siedzę, nic nie mówię, to męczę się też bardziej, nie?
Myślisz, że wbijesz Challengera w tym sezonie, Ran- Bruce?
Te, teraz jest temat inny, nie rozmawiam o lolu.
Okej.
Jakby cię stary wychowywał, to byś miał Challengera.
No.
No.
Nie wiem, co by się stało, gdyby.
Gdzie mój czat?
Wychowała mnie mama, ją bardzo kocham i, i mam wyjebane, no.
No i dobrze, no. No i dobrze, no.
Ja się, ja, ja się bardziej z mamą wychowałem, więc nie wiem, ciężko
Czy nie?
Hmm.
powiedzieć.
Ja pierdzielę.
No patrz, a później, o, bo lubię jak laska pluje na mnie, poniża, ale fajnie.
To jest akurat...
No.
Ale kurwa, no ty sprowadzasz naprawdę wszystko do...
Ale nie sprowadzam wszystkiego. Ja do, kurde, w sumie ciekawe. Ja dopiero co mówiłem, że kobieta nauczy mężczyznę, jak być uległym innej kobiecie.
Ale daj mi to...
A, a bo nie, <laughs> nie no, tak się śmieję, ale to o tym wcześniej nie pomyślałem i teraz tak patrzę, o patrz.
Daj, daj mi to... Ale daj... Moje fetysze dają mi satysfakcje seksualne i...
<laughs> No dobrze, no dobrze, no, no tak, no oczywiście, no wiem.
Mo może się nie zgadzam e, nawet z połową, co mówisz, ale uważam, że jesteś k***a, świetnym mówcą, naprawdę.
Byłbyś dobrym politykiem, uważam tak
Naprawdę.
Tak.
szczerze. Ja też bardzo często
Chuj.
Wiesz co?
zgadzam się swoimi poglądami, mimo że wiele razy mówisz mądrze, a później walniesz coś jak Korwin. Partia, y, jaką jest y, Konfederacja, kur...
Na przykład. <laughs> Weź przykład podaj, bo nie, nie dyskutować, tylko podaj przykład.
pierwszy z listy startujesz, nie?
Ale nie, to podaj przykład, nie będę dyskutować, tylko podaj przykład.
Nie, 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 nie podam przykładu, ja spier... Ej, dobra, nie, serio, sorry.
Ale nie, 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 podaj przykład.
Na następnym razem. Nie, nie, zanotuj to,
Nie
Podaj
nie!
będę dyskutować, ja
przykładzik, podaj
Zanotuj to, ja spierdalam!
tylko chcę słyszeć.
przykładzik, podaj
Zanotuj to!
<laughs>
przykładzik.